Idę na uczelnię. Muszę bardzo szybko tam pobiec. Pobiec? Przyjść. Zabrali mi samochód, kurczę. I nie mam, znaczy nie policja. E, pojechał do warsztatu na chwilę. I muszę jechać tym e, środkami transportu, więc będę, muszę szybciej wyjść. Trochę się zapędziłem.
Monika Dziędziurko.
Pierwszy raz czekam na stacji na to, żeby zatankować gaz. Ktoś tam piszczy samochodem. Pierwszy raz, nigdy wcześniej nie, nie musiałem. A teraz czekam. Pojadę odebrać w ogóle wizytówki dla mojej siostry. Odebrałem wizytówki mojej siostry, a teraz muszę szybko, jak, jak struś pędzi wiatr, pojechać pomóc moim rodzicom w czymś. Nie wiem, co to tam chodzi. E, więc film będzie późno niestety, ale, ale wy przeżyjecie, dacie radę. Obejrzyjcie sobie jakieś pozostałe. Myślę, że nie oglądaliście wszystkich. Jest ich siedemdziesiąt prawie. Nie, w sumie więcej. No. Ach, pomogłem rodzicom. E, okazało się, że trzeba było pomóc w stawianiu namiotu. Takiego nie, nie, nie bez skojarzeń, zwykły namiot, taki, taki po prostu ciężko się go robiło. A po drodze spod, zobaczyłem taką świetną wagę, widzieliście ją. Kiedyś podobno takie były w większości miejsc, na pocztach, na tych... Super, po prostu mam takie wrażenie, że stare przedmioty, stare wagi, takie czysto mechaniczne, bez żadnej elektroniki, mają takie, taką swoją duszę i o wiele lepiej wyglądają na filmach, na przykład zegary analogowe, niż zwykłe, takie jak mamy cyfrowe. Albo na przykład... Op, zamknąłem drzwi, bo pan Sznuk tam się wypowiadał na temat jednego z dziesięciu. E, No i uważam, że takie... Jeżeli robicie film i chcecie, żeby w nim był zegar, to dużo lepiej grają mm, właśnie rzeczy analogowe, czyli zegar analogowy. Dlatego, że może mm, są bardziej dla oka. Bo chodzi mi o to, że sam telewizor w sobie, sam, sam, sam bez wyświetlanych rzeczy, jest czarny i nic nie pokazuje. Natomiast y, już starszy telewizor ma te pokrętełka, to wszystko i to dodaje takiego klimatu. Oczywiście mm, też dlatego wydaje mi się, że ludzie w filmach czy serialach typu C S I Kryminalne Zagadki na przykład, jest, jest takie coś. Tam jest taki rudy, <laughs> bez duszy. E, no i e, tam właśnie dają z kolei w drugą stronę za nowe rzeczy, których nie ma. Telewiz-, no, pewnie są. Takie telewizory z samego szkła, że widać przez to. E, bo to jest fajne, a rzeczy, które mamy na co dzień pod ręką, e, zresztą nie są, nie mają aż takiej duszy i takiego przesłania, e, żeby dobrze wyglądały w filmie. Takie jest moje wrażenie przynajmniej, a czy taka jest prawda? E, ja w każdym razie, jeżeli bym kręcił film, to wolałbym użyć takiej wagi, jak była na filmie, em, niż takiej zwykłej, cyfrowej. No, wiecie, co mi chodzi. Te wszystkie trybiki, to wszystko super wygląda zresztą. Analogowe obiektywy, czyli bez elektroniki, też fajnie wyglądają, mają dużo pokręteł, dużo rzeczy. Więc takie jest moje zdanie. Dzisiejszy vlog znowu wyszedł krótki. Ale musicie mi wybaczyć, jeszcze przez kolejny tydzień mam sesję, jestem zarobiony. I nie, jakby nie, nie mam aż tyle czasu, a jakbym nawet chciał nagrywać, to bardziej takie monodramy. Bo brakuje mi po prostu rzeczy. Na przykład w czwartek będzie dużo lepiej. W czwartek jest impreza, trochę się podzieje. No. Zapatrzony.
Co, jeszcze mam może cebulę sobie podtrzeć? Jakby łza poleciała.